I dzisiaj nagrywam vloga. Właśnie to ponieważ, bo jest aż. Zobaczcie sobie. To ja już to. 21:50. U mnie żartuję. 20:50 dopiero jeden. I sobie czekam. I to jest nowa seria nasza. Jeść. To po prostu gadanki. Pogadanki takie różne będą. I jedzenie różnych rzeczy. Już będę robił różne rzeczy. Tak, no. Tylko, żeby nie straszy się. Mam tu zamkniętą. Czy perli. No, parówki. Garnek mam. Widzicie? Będę miał tylko 2 minuty, żeby wszystko zrobić. To najważniejsze. Nie mogę brać stąd wody, tylko muszę z łazienki. Tak sobie sam się. Dobra, to lecę po wodę. 3, 2, 1. Jest woda? Teraz wziąłem nóż. Jest.
Przepraszam, to ja.
Mój brat lata w domu nadal. Bierzemy, odbieramy. Takie 2 minutki szybkie. Kolejne. Wracamy do wody. Gaz. O, jeszcze schowanie. Słuchajcie. Ostatnie minuty. Stop, czas nie liczy już. I to jest. Słuchajcie, jak ja przyniosę coś wam.
Już się tam znalazłem. No, ostatnio z mojej szafy wyciągnąłem mojego misia. Dawnego już. Zgadnijcie, jak się nazywał. Nie polska nazwa. No. Ready, Teddy, ready, Teddy, ready, Teddy. Gotowy, misiu? To jest mój ready, Teddy, ready, Teddy, ready, Teddy. To jest mój ready, Teddy. On... Dobra. Do kuchni. Ready, Teddy. Ty sobie nie stał nad wami. No to sobie tu. Świetnie się patrzy. Nasza woda święty. Nasza woda. Muszę widelec wciągnąć. Dla mnie. Tak byśmy mieli część czasem się już słyszy. I będę miał takie 2 minutki na przeszukiwanie rzeczy. I to właśnie o to będzie polegała ta seria. I będę też na niej jadł. Również, że to gotuję dla kogoś, tak tylko ja to jadł, nawet będziecie to różne rzeczy będę robił. Ja już będę przez to robić. I no mi, jak mój przyjaciel przestanie być no, przestanie być chory, to z nim nagram vloga na dworze. Vloga. Zobaczcie sobie grę, którą wrzuciłem. To była taka randomówka trochę, ale w zakończenie też chciałam, bo inne skończyło mi się czas już na kamerce, musiałem na innym zakończenie zrobić, ale jakby nie wrzuciłem. Dlaczego? Zakończenie było niefajne. No mnie zabił Ready Teddy. No, gdzieś tam nie spadł. Mój brat mi go w łeb rzucił i to się tak stało. Tu mam głównie budówki. Jutro też będzie ten odcinek, ale taki bardziej lepszy, bo co nie robić? Nie wiem sam, ale jutro jest sobota. Sobota, no. Czyli mam pytanie, jak będzie, bo będę jechał do Wieleczkę. Tak, to wam powiem, którego już.
No to, no teraz. 15 grudnia jadę do Wieliczki. Może ze szkoły. No. I no, chcecie, żebym nagrał trochę coś z tego. I z moimi kolegami, z Adamem. Wszyscy mojego kolegę Adama przyzywają. A ja uważam za normalną osobę. Przyzywają go, ja nie wiedzą, jaki on jest w środku. Oni się nad przez jego kopułę, tak jak powiedzieć, jest czołg. I się nie przebili przez jego kopułę, tylko widzą z zewnątrz część, ale w środku nie widzą. Więc nie oceniajcie ludzi po okładce. No. Po prostu, znaczy no mądre przysłowie. Nie skończę naszego odcinka. Jeszcze ostatnie sekundy i jem. Chyba. 1 minute. Wróciłem. Idealnie tak zaczynamy, ale to jest ta seria. No, berlinki. Nie reklamuję się. Jest za darmo. Oczywiście powiedziałem, że nie chciałem. Więc mam 1000 złota. Nawet nie chciałem tego powiedzieć. Ale tak to bardziej żywnościowego punktu to polecam. No nie tak, wiecie, zdrowie to jest, znaczy, ale po prostu dobre i zawierają większość procent mięsa. I tu przy was ja to ja powtarzam teraz to, żebyście wiedzieli, że nie, że niby to gotuję, później wyrzucam, jak niektórzy ludzie tak gotują, i to wyrzucają. I zrobię taki odcinek, że będę gotował na przykład berlinki. Halt! Będę gotował.
Możesz iść. Nie, nie mogą cię widzieć.
Siema, polecam brata kanał. Oglądajcie też.
No. To się nazywa mieć brata.
Polecam mój kanał.
Złowcie go.
Sorry, nasze z lodówki.
Ty co mnie piłką?
Ja sobie z lodówki coś wziąć.
Dobra.
Jak nie, to ci tą kurtówką. Polecam.
Koniec naszego przepięknego odcinka. Śniadanie, obiad lub kolacja z panem śmiercią.
Nie. Nie zakończcie. Nie. Dajcie łapkę w górę, no.
Nara wszystkim.